PiS codziennie prezentuje jeden punkt z listy wyborczych obietnic. Prezes PiS Jarosław Kaczyński poinformował w niedzielę w Kielcach, że od poniedziałku jego formacja rozpocznie prezentowanie swojego programu wyborczego. W sobotę na konwencji w Końskich partia rządząca zaprezentuje całość programu przed nadchodzącymi wyborami parlamentarnymi. Wybory parlamentarne odbędą się piętnastego października. Polacy wybiorą na czteroletnią kadencję czterystu sześćdziesięciu posłów i stu senatorów. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość przedstawiło nowy punkt swojego programu wyborczego. Chodzi o zobowiązanie marketów do tego, by miały w swojej ofercie sprzedażowej określony procent produktów od lokalnych dostawców. Wcześniej PiS przedstawiło wielki program Przyjazne Osiedle, czyli modernizacja i rewitalizacja osiedli i bloków z tak zwanej Wielkiej Płyty oraz program Dobry Posiłek dla wszystkich pacjentów polskich szpitali, dzięki któremu otrzymają one dodatkowe środki, a N F Z zadba, by jakość żywienia była znacząco lepsza. Program Lokalna Półka ma wprowadzić obowiązek, aby markety w swojej ofercie miały minimum dwie trzecie owoców, warzyw, produktów mlecznych i mięsnych oraz pieczywa pochodzących od lokalnych dostawców. Obowiązek, aby markety w swojej ofercie miały minimum dwie trzecie produktów, będzie wymogiem prawnym, który funkcjonuje już w wielu krajach Europy. Potrzebna będzie kontrola sklepów, ale przede wszystkim zachęty do tworzenia półek z lokalnymi produktami. Premier Mateusz Morawiecki napisał: Wielka Brytania, Francja, Niemcy, Włochy. W całej Europie mieszkańcy cenią sobie to, co swojskie, lokalne, nasze. Jak Polska długa i szeroka, wszyscy znamy i kochamy oscypek, jabłka grójeckie, kołacz śląski, serek koryciński, lubelski cebularz czy krakowskie obwarzanki. Świeżość, tradycja, jakość to cechy, które klienci kojarzą z wyrobami lokalnymi. Co ciekawe, to nie jest nowy pomysł. W dwa tysiące dziewiętnastym PiS zapowiadał wprowadzenie na półki sklepowe większej ilości polskich produktów. Zdecydowanie chcemy doprowadzić do tego, żeby na półkach były towary z markami polskimi, a nie tylko z markami sklepów wielkopowierzchniowych. Chcemy, aby w ten sposób rolnicy mogli budować siłę swojej marki, mówił w marcu dwa tysiące dziewiętnastego podczas Europejskiego Forum Rolniczego premier Morawiecki. Zobaczcie teraz filmik promujący kolejny punkt programu PiS z ich Twittera.
Ta zmiana dotyczy każdego Polaka, bo każdy z nas uwielbia smaczną, zdrową polską żywność. Dlatego wprowadzamy program Lokalna Półka. Zobowiążemy sieci handlowe do współpracy z lokalnymi producentami żywności. Koniec z niskiej jakości warzywami i owocami, koniec z zyskiem za wszelką cenę. Najważniejsza musi być jakość żywności i zdrowie klientów. Zyskają rolnicy, bo będą mieli łatwy dostęp do lokalnych rynków, bez pośredników, z niskimi kosztami transportu towarów. Więcej pieniędzy zostanie w ich kieszeniach. Zyskają klienci, bo będą mieli lepszy dostęp do świeżych i smacznych produktów, a ich pieniądze zostaną w ich najbliższej okolicy. Na paragonach będzie można sprawdzić, z jakiego kraju pochodzi produkt. Dla konsumentów to bardzo ważna informacja. Zyskają także sieci handlowe, bo zdrowie i zadowolenie ich klientów jest przecież najważniejsze.
Taki program gwarantuje tylko Prawo i Sprawiedliwość.
Urzędujący minister rolnictwa Robert Telus pojawił się dopiero na końcu nagrania, przekonując, że taki program gwarantuje tylko Prawo i Sprawiedliwość. Do obsady nowego spotu wyborczego PiS odniósł się Władysław Kosiniak-Kamysz, lider Polskiego Stronnictwa Ludowego. Próba pokazania twarzy, która jest lepiej odbierana na wsi, to była sprawa piątki prezesa Kaczyńskiego. Moment przesilenia w PiS, stwierdził w audycji gość Radia Z. Program Lokalna Półka skrytykował natomiast dziennikarz Rzeczpospolitej Krzysztof Kowalczyk. Oszaleli, każda regulacja podnosi koszt dystrybucji towarów, a ta jest wyjątkowo szalona. Aż dwie trzecie, serio? Za tę kiełbasę wyborczą dla rolników zapłacą konsumenci, napisał na platformie Twitter. Oczywiście do nowej propozycji PiSu odniósł się też Michał Kołodziejczak, lider Agrounii i kandydat do Sejmu z listy Koalicji Obywatelskiej. Chodziłem, protestowałem, przesiadywałem w ministerstwie na rozmowach po to, by wprowadzili pięćdziesiąt jeden procent polskich produktów w sklepach. Czterech pisowskich ministrów mówiło, że się nie da, dziś z całym aparatem propagandy, kolejny raz robiąc siebie i nas idiotów, obiecują, że zrobią. To postulat Agrounii, napisał Kołodziejczak. Lider Agrounii zapewnia, że wystawiająca go Koalicja Obywatelska również przedstawi swój program dla wsi. Za tymi rozwiązaniami będzie stała Agrounia i wtedy sieci handlowe będą musiały szanować polskich dostawców i klientów, dodaje Kołodziejczak. Polityczną propozycję komentuje też za nas Agrounii Natalia Żyto. W Polsce za rządów PiS upadło około dwadzieścia tysięcy sklepów. Polskie produkty są na łasce supermarketów. Kupią od naszych rolników albo nie kupią i sprowadzą fasolkę z Senegalu. Ponad pięćdziesiąt jeden procent polskich produktów na półkach sklepowych to postulat, o który Agrounia walczy od kilku lat, przekonuje Natalia Żyto. Oczywiście program ma już też wielu zwolenników, głównie z partii PiS. Jestem po prostu przeszczęśliwy, bo to jest to, czego w tej chwili potrzebuje polska wieś i konsumenci, utrzymania takiego rolnictwa, jakie mamy, podkreślił w rozmowie z portalem i kropka p l poseł Kukiz piętnaście Jarosław Sachajko. PiS to jedyna partia, która troskę o wieś wyraża w czynach. Żadne inne ugrupowanie nie uczyniło dla wsi tak dużo ani nie ma takiego programu rolnego, napisał prezes PiS w liście cytowanym przez Polską Agencję Prasową. Z tymi stwierdzeniami rolnicy się jednak nie zgadzają, przynajmniej nie wszyscy. W sieci po słowach prezesa PiS dosłownie wylała się fala krytyki. Internauci pisali: no właśnie, tyle szkody żaden rząd nie zrobił co wy. PiS nic dla rolników nie zrobiło, zlikwidowało dobrze działające instytucje, żeby wszędzie umieścić swoich dla kasy. Rozdaje pieniądze z Unii i na nią narzeka i szczuje. Janusz Piechociński, były wicepremier, w rozmowie z T V N dwadzieścia cztery Biznes ocenił, że mamy do czynienia z propagandą. Z przedstawieniem programu wyborczego w formule zamiast, czyli zamiast dyskusji o dwudziestu miliardach długów szpitali w Polsce, rozmawiamy o tym, czy na śniadanie pacjentowi dodać dżemik wysokokaloryczny do odrobiny serka i dwóch kromek chleba. Podał przykład, odnosząc się do zapowiedzi wprowadzenia programu Dobry Posiłek. Podkreślił, iż w maju zeszłego roku prezes Kaczyński ogłosił, że zboże ukraińskie nie będzie stanowiło żadnego problemu.
Później wiemy, co się wydarzyło. Mamy katastrofę w rolnictwie, sadownictwie, ogrodnictwie. W szczycie sezonu żywność wymusiła niższą inflację w sierpniu, ale jest to okres przejściowy. Już od drugiej połowy września lub w październiku wrócimy do wysokiej inflacji, której głównym powodem będzie żywność, stwierdził. Janusz Piechociński stwierdził, że wiśtawio to łatwo powiedzieć, Ardanowskiemu prosto przeszło przez gardło, ale żeby to zrealizować skutecznie i istotnie dla zjawisk, które zachodzą w handlu i rolnictwie, to od prostych słów do realizacji jest daleka droga, przestrzegł były wicepremier. Coś, co jest korzystne dla rolników, niekoniecznie musi być akceptowane przez konsumentów, zwłaszcza jeśli będą musieli sięgnąć głębiej do kieszeni. Nie ulega wątpliwości, że wprowadzenie takiej regulacji będzie wymagało znacznych wysiłków, aby przekonać konsumentów. Pomimo że większość osób preferuje produkty krajowe, to zazwyczaj wybiera te tańsze. Miejscowe artykuły są zwykle wyższej jakości, ale mogą kosztować nawet o pięćdziesiąt procent więcej. W mniejszych sklepach lub małych sieciach łatwiej jest osiągnąć porozumienie. W dużych sieciach handlowych, które nie przepadają za narzucaniem im ograniczeń, mogą być problemy. Wiceminister finansów Artur Soboń pytany był w środę w programie trzecim Polskiego Radia, jak egzekwowane będą założenia ogłoszonego wcześniej tego dnia programu. Wiceminister odpowiedział: nie jest to dzisiaj coś, czego nie da się zrealizować. Tego typu rozwiązania funkcjonują w innych państwach. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o nowej propozycji PiS. Czy to ukłon w kierunku rolników i propozycje przyjmą z zadowoleniem, czy raczej nie.